Trwają prace nad jednym z etapów budowy ścieżki pieszo-rowerowej, która połączy Centrum Handlowe Turawa Park z Jeziorem Dużym.
Jest to etap od ronda w Zawadzie do ulicy Węgierskiej w Kotorzu Małym. Trzykilometrowy etap, na inwestycja na ponad cztery miliony. No jest to na pewno trudny odcinek, wiele przepustów, odwodnienia. Ścieżka będzie miała od dwóch i pół do trzech metrów, także spełnia wszystkie wymagania związane z przepisami ruchu.
Ścieżka zapewni bezpieczeństwo nie tylko turystom podróżującym na dwóch kółkach ku jezioru, ale również wpłynie pozytywnie na życie mieszkańców gminy.
Ścieżka zmieni wiele dla mieszkańców naszej wsi, dlatego że dotąd nie ma gdzie iść na spacer, nie ma gdzie jechać wózkiem. Dzieci dochodzą do przystanków autobusowych, dojeżdżają do szkół i przede wszystkim będzie to bezpieczne dla naszych mieszkańców, ale też wieś zyska na estetyce.
Jest to jeden z trzech etapów, jakimi będzie budowana docelowa ścieżka. Na drugą część inwestycji już podpisano umowę.
To jest etap od Centrum Handlowego Turawa Park aż do ulicy Orzechowej w Zawadzie. A kolejne etapy, czyli od ulicy Węgierskiej przez Koturz Mały, Turawę aż do ulicy Harcerskiej nad Jeziorem Dużym, no, planujemy ogłosić w pierwszej połowie bieżącego roku.
Prace nad trwającym etapem budowy mają zakończyć się we wrześniu.